In terms of a breakdown of the system, I can very much see it happen.
Upadek systemu to bardzo realna perspektywa.
And I respect people who are prepared for that.
Chciałbym, żeby więcej ludzi było przygotowanych na najgorsze.
One hopes for the best and prepares for the worst. If I can wait out a period of upheaval, that's a wise thing to do.
Najmądrzej przeczekać ewentualny kryzys. Mam bardzo dobre zaplecze.
I'm not afraid of anything. I'm very well prepared.
Obejdę się bez niczyjej pomocy.
I can live just fine without the outside world.
Samowystarczalni w Ameryce.
In the SEAL teams, we had to develop a survival mindset, think outside of the box, and improvise to stay alive.
Każdy komandos uczy się, jak improwizować, żeby przetrwać bez względu na sytuację.
Now, the people that built this country, they were self-reliant because they had to be.
Założyciele tego kraju musieli być samowystarczalni, a w ich ślady idzie dziś coraz więcej współczesnych pionierów.
Recently, a new wave of American pioneers is taking control of their destiny as they unplug from the grid. These folks are having to come up with new and unique ways to survive the harshest conditions.
Każdy z nich musi wymyślić, jak przetrwać w najtrudniejszych warunkach. Arvo Thompson to właśnie jeden z tych zaskakujących ludzi.
Arvo Thompson is one of those remarkable people. You won't believe the amazing things he's built on his own.
Wprost nie uwierzycie, jak wiele osiągnął. To istny przodownik w opisywanej przez nas rewolucji.
I mean, he is literally leading the charge in this unplugged revolution.
320 km na północ od Albuquerque, gdzie pasą się jelenie i antylopy, za prywatną bramą, w miasteczku El Vado, na wzgórzu leżącym 2000 metrów nad poziomem morza, napotkacie zapierające dech w piersiach gospodarstwo, równie piękne jak otaczający je krajobraz. Arvo Thompson mieszka tu od niemal 20 lat.
I was tired of reading about living off the grid, about sustainable living, about greenhouses, about all of that.
Nie chciałem dłużej czytać o życiu na własną rękę i o samowystarczalności, po prostu musiałem spróbować.
I just had to do it. I purchased two parcels of 10 acres each.
Kupiłem dwie 4-hektarowe działki, ale wkrótce odsprzedałem jedną z nich.
I've since sold one of them. And this was a low enough price tag that I could start doing it.
Wreszcie było mnie stać na spełnienie swojej wizji.
It was going to be a small 800 square foot house.
Dom miał z początku mierzyć tylko 74 metry, ale każda budowa ciągnęła za sobą kolejną.
But it seems that whenever I had built something, something else needed to be built. Once I had the house, well, the tools needed to be somewhere.
Zbudowałem dom, ale nie miałem gdzie trzymać narzędzi, a betoniarka stała pośrodku salonu.
I was tired of living with a cement mixer in my living room. So I had built an addition. Then I built an addition to the addition, and then the chicken coop became incorporated in the addition to the addition to the addition.
Zacząłem więc budować jedną dostawkę za drugą, a z czasem wchłonąłem stojący obok kurnik.
And by now I'm moved about 200 feet east from here with my building.
Budynek kończy się teraz 60 metrów dalej niż zakładałem.
I was born in Aalen in Swabia, here in southern Germany.
Urodziłem się w Aalen, na południu Niemiec.
As a child, I was very much into the outdoors, always went to the forest and dreamed of fishing and hunting, which wasn't so easy done in Germany.
Od dziecka bardzo ciągnęło mnie do lasu. Snułem marzenia o polowaniach i wędkowaniu, ale w ojczyźnie trudno było je ziścić.
I stopped living in the city of Weinheim near Heidelberg at the age of 19, and I began to travel.
W wieku 19 lat wyniosłem się do Weinheim, nieopodal Heidelbergu, i zacząłem podróżować.
The places I felt drawn to were the wild, empty places: Iran, Pakistan, Afghanistan, Australia.
Najbardziej pociągały mnie rozległe, dziewicze tereny w Iranie, Pakistanie, Afganistanie i Australii.
So naturally, I wanted to live here.
Nic więc dziwnego, że spodobało mi się tutaj.
The closest grocery store is about 28 miles away from here.
Najbliższy sklep jest 45 kilometrów dalej.
Closest firefighters, 20 miles away.
Remiza strażacka jakieś 35, szpital na szczęście tylko 25.
The closest hospital, fortunately, is only about 15 miles away. But I can walk in just about any for a long time without upsetting anybody or trespassing on anybody's land.
Mogę wybrać się na spacer w dowolnym kierunku bez obaw, że zaraz wtargnę na czyjąś ziemię.
I can go to the river and fish without seeing another person.
Mogę pójść nad rzekę i być tam jedynym wędkarzem.
Not necessarily opposed to seeing other people, but it's nice to get away from them.
Nie przeszkadzają mi obcy ludzie, ale miło od nich odsapnąć.
Hey, you. Come here. Come on. I found her 7 years ago.
Znalazłem go 7 lat temu.
She'll come and she bang on the window real loud demand her bacon.
Od tamtej pory zawsze, gdy zapragnie kawałka słoniny, przylatuje tu i stuka dziobem w szybę.
But so what she's going to do now is she's going to hide all that bacon somewhere where she knows where it is, and she's going to come back.
Teraz odleci do swojej kryjówki i odłoży sobie trochę na później. Jak to kruk.
That's what ravens do.
Arvo twierdzi, że niczym kruk chroni tylko swój dobytek.
I wish all the people that are on the grid good luck.
Życzę wszystkim miastowym jak najlepiej, bo system ledwo zipie.
You know, the grid is crumbling a little bit. The biggest problem I see is overpopulation, and that's not any of us.
Myślę, że winę ponosi przeludnienie.
Right now, we are growing at an absolutely unsustainable rate.
Mamy nadmierny przyrost naturalny. Ludzi jest zbyt dużo.
There are too many people that use up too many resources, that produce too many poisons.
Zużywają zbyt wiele zasobów i zbytnio zatruwają środowisko.
The thing is just, what can one do about it?
Jak temu zaradzić?
Life will always survive in one form or another, but life on this planet as we know it does not be able to continue with that many humans wanting to drive cars and have plastics and just live off the earth in unsustainable ways.
Życie na Ziemi na pewno przetrwa, ale jeśli ludzkość nie przestanie się mnożyć i marnować nieodnawialnych surowców, w tym tempie ich zasoby wkrótce się wyczerpią.
In terms of a breakdown of the system, that can very much happen.
Upadek systemu to bardzo realna perspektywa.
And I respect people who are prepared for that.
I szanuję tych, którzy są na to gotowi. Za chwilę.
The climate here in northern New Mexico is fairly extreme.
Warunki w północnym Meksyku są ekstremalne.
This is actually 6 feet deep, but right now it's perfectly frozen.
Zbiornik ma 2 metry głębokości, ale zamarzł na kamień.
There have been several hard winters. One hopes for the best and prepares for the worst.
Przeżyłem niejedną srogą zimę.
15 lat temu Arvo Thompson wyjechał z miasta i założył gospodarstwo na pustyni w północnym Meksyku. Własnoręcznie zaprojektował i zbudował każdą stojącą tu budowlę.
I learned a lot from books, and then of course later from the internet.
Uczyłem się najpierw z książek, a później z internetu.
But by the time the internet was available here, I pretty much knew already what I needed to know.
Ale gdy się pojawił, wszystko już wiedziałem.
When I started out, I did something with the generator because my solar electric was not strong enough yet.
Gdy zaczynałem, panele słoneczne były bardzo kosztowne i musiałem zapewnić sobie prąd w inny sposób.
Back then it was very expensive.
Od 1977 roku energia słoneczna drastycznie potaniała. Cena wytworzenia 1 wata spadła z 77 dolarów do zaledwie 74 centów.
4 or 5 years into the building, I found a solar electric system that was strong enough to supply all the power.
Po upływie 5 lat mogłem już zaopatrzyć się w wystarczająco silny system.
I have about 2,000 watts of solar generating capacity.
Moje ogniwa słoneczne wytwarzają obecnie około 2000 watów energii, zasilając praktycznie całe gospodarstwo.
So now my building pretty much relies on the sun. If a storm comes through, oftentimes there's not quite enough sun to run the electricity I want.
W przypadku burzy lub nadmiernego zachmurzenia uruchamiam turbinę powietrzną.
Then the wind turbine kicks in.
Generuje 600 watów.
I have a 600 watt wind turbine.
Cały prąd wytwarzany przez kolektory i turbinę jest gromadzony w akumulatorach.
It is the backup for the solar electric panels. All the electricity that is generated by wind and by solar is stored in giant batteries. So this is the power and watershed.
Oto serce gospodarstwa, w którym magazynuje prąd i wodę.
It's really the heart of the compound. So people have a lot of respect for this much electricity and think it's very dangerous.
Wielu ludzi bardzo obawia się takich urządzeń, ale są całkiem niegroźne.
It's really not. I can easily touch the two, <laughs> just kidding, the two main power wires without feeling anything.
Mogę nawet, żartuję, dotknąć obu przewodów.
It's only 24 volts, but the same electricity could easily melt through quarter-inch steel in seconds.
Napięcie wynosi tylko 24 V. Silne wyładowanie mogłoby jednak w kilka sekund stopić centymetrowy arkusz stali.
The electricity goes through the charge controls that make sure the batteries don't get overheated. From there, it goes to the respective battery banks where it is stored.
Kontrolery napięcia pilnują, żeby akumulatory nie uległy przegrzaniu. Energia jest magazynowana w ogniwach, a z nich trafia do falownika, który przetwarza prąd stały w zmienny, niczym nie różniący się od tego pozyskiwanego z elektrowni.
From the battery banks, it goes to the respective inverter, which produces AC electricity just like the power company. From there on, it goes to the house where it's used when necessary.
Arvo czerpie energię z nieba, a wodę z ziemi.
So 207 feet down this hole is water.
Studnia ma 82 metry głębokości, ale na wszelki wypadek zbieram też deszczówkę.
Although I have rainwater catchment, I still like to have a pump for backup. This battery bank here, which is golf cart batteries, will make sure that whenever I need water, I can pump it.
Stojące tu akumulatory z meleksów zasilają moją pompę.
I also have rainwater catchment, which I mostly use for drinking water and for some of the plants that just like it.
Deszczówka służy mi głównie do picia oraz do podlewania niektórych roślin.
This is actually 6 feet deep, as is my rainwater storage, but you know, it's perfectly frozen until about April.
Zbiornik ma 2 metry głębokości, ale zamarzł na kamień i odtaje dopiero w kwietniu. Okolica ta jest równie zabójcza, co piękna.
El Vado is 7,200 feet above sea level.
El Vado leży 2200 metrów nad poziomem morza.
There have been several hard winters. The climate here in northern New Mexico is fairly extreme.
Przeżyłem niejedną srogą zimę. Warunki w północnym Meksyku są bardzo ekstremalne.
In the winter, temperatures can dip down to minus 27 degrees.
Zimą temperatury spadają tu do 27 stopni poniżej zera.
Nights are always cold, and it is perfectly normal to have frost in June.
Noce są bardzo chłodne, a szron to w czerwcu powszechny widok.
There are three factors to keeping the place warm. One is excellent insulation.
Ogrzewam dom na trzy sposoby.
This pump here is hooked up directly to a solar panel. It produces electricity when the sun shines.
Pierwszy to świetna izolacja cieplna.
It pumps an antifreeze water solution through a hot water panel where the water will be bumped up by about 30, 40 degrees.
Pompa jest podłączona bezpośrednio do baterii słonecznej. Pompuje wodę zmieszaną z płynem chłodniczym do grzejnika, który podgrzewa ją do około 30-40 stopni.
Then the water goes in a coil in the cement floor. It will warm up the floor and lose its heat.
Następnie woda przepływa pod podłogę i oddaje do niej ciepło.
So as long as the sun shines, you have a really nice warm floor.
Nie marznę tak długo, jak świeci nad nami słońce.
That is combined with stone floors, brick walls, and then there's a wood stove.
Kamienna podłoga i ceglane ściany są ogrzewane przez kozę.
I do not burn a lot of wood per year because for the most part, my place stays warm because it is designed to stay warm.
Dom został zaprojektowany tak, żebym nie musiał palić zbyt wiele drewna.
You have glass on the south side, and behind the glass are walls built from very dense material.
Zakryte szkłem południowe mury są wykonane z bardzo gęstego budulca, gliny.
Clay mud is easy to use in building. I can walk right outside my door and there's clay soil all over, which in New Mexico that uncommon.
Ziemia w większości Nowego Meksyku jest bardzo zasobna w glinę. Nie muszę po nią wychodzić dalej niż za próg.
It's just there for the taking on my land.
Hydrauliczna prasa Arwa generuje siłę nacisku przekraczającą 5 ton, która nadaje glinie kształt cegły.
I have hundreds of mud bricks that have been used all over the house because they're dense.
Wzniosłem swój dom z wielu takich cegieł. Są bardzo zbite, dzięki czemu ciepło nie wydostaje się na zewnątrz.
They hold heat and it keeps the place warm. The sunlight goes through the glass, converts into heat when it hits a solid object, and only about 40-50% of the heat waves make it back to the glass.
Promienie słoneczne przenikają przez szyby i rozbijają się na ceglanym murze, gdzie ponad połowa zostaje przetworzona w czystą energię cieplną.
There's a net gain of quite a bit called the greenhouse effect.
Szklarnie działają na tej samej zasadzie.
So throughout a sunny day, the walls get warmer and warmer and warmer, just when it's needed the most when the sun goes down.
Mury nagrzewają się w ciągu dnia oraz oddają nagromadzone ciepło, gdy słońce zachodzi.
There is a certain amount of freedom in living this way because nobody can turn the sun off.
Taki styl życia gwarantuje dużą niezależność. Słońca nikt nie zgasi.
My sun bill hasn't gone up in 20 years.
A od 20 lat nie zapłaciłem za energię ani grosza.
I'm not afraid of anything. I'm very well prepared because I produce stuff. I don't hoard stuff, I produce it.
Nie obawiam się żadnego kryzysu, ponieważ produkuję swoje materiały własnoręcznie.
I can live just fine without the outside help.
Obejdę się bez niczyjej pomocy.
In the SEAL teams, there were times that we had to survive for days with little or no food.
Jako komandos nieraz musiałem przetrwać bez jedzenia nawet kilka dni.
But in civilian life, you want to make a salad, most people hop in a car and head on down to the store.
Przeciętny cywil chcący zrobić sałatkę wsiada do samochodu i jedzie po składniki do sklepu. Ale Arvo Thompson to nie byle cywil.
Well, Arvo Thompson is not most people. Arvo lives 7,200 feet above sea level with an average temperature around 32 degrees Fahrenheit.
Mieszka 2 kilometry nad poziomem morza w miejscu, gdzie średnia temperatura wynosi 0 stopni.
But do you think that's going to keep Arvo from getting his salad?
Ale czy to stanie mu na drodze?
Absolutely not.
Nigdy w życiu.
The Apaches only came up here to hunt.
Apache zapuszczali się tu tylko podczas polowań, bo ciężkie warunki utrudniały uprawy.
Nobody was really into growing food up here because it's very hard. This is actually a planter. It's just built into the hillside.
Założyłem grządki pod skałą, jak widzicie, nic nie przemarzło.
And here, nothing frozen. These rocks are really very important because they soak up the heat at daytime.
Skały pochłaniają ciepło w ciągu dnia. Gdyby nie one, pod klapą byłoby wręcz za gorąco.
Otherwise, it would get too hot in here with the plastic cover closed and the plants would suffer. But the rocks soak up the heat at daytime, and at nighttime they re-radiate it so it doesn't freeze in here.
Opuszczam ją tylko na noc, kiedy skały oddają całe nagromadzone ciepło, co pozwala mi hodować tu rośliny przez okrągły rok.
And year-round, you can grow in here without any supplemental heat. I grow about 20 different kinds of greens.
Hoduję 20 różnych warzyw, głównie jarmuż, kilka odmian kapusty oraz sałaty, rukiew, rukolę, łobodę i tym podobne.
The main ones are the cabbage family, such as kale, cabbages, mustard greens, and for salad, different lettuce kinds and watercress, arugula, orache, and so on and so forth.
Żyjąc na własną rękę, uprawiaj tylko rośliny, które przetrwają w twoim klimacie, szczególnie na wysokich wzniesieniach. Warzywa takie jak jarmuż są w stanie wytrzymać nawet 10-stopniowy mróz.
Very thing that keeps the plants warm, that this is a small space, relatively airtight, can be detrimental if the sun shines on it, it overheats in there very quickly and the plants suffer or die.
Grządki są zakryte, a pod klapę nie dociera zbyt wiele powietrza, więc nadmiar słońca mógłby doprowadzić do uschnięcia roślin. Zwykle unoszę klapę ręcznie, ale gdy akurat jestem zajęty, stojący tu tłok robi to za mnie.
So, of course, I can open it manually. But if I'm not here, this little piston will come up. It's strictly passive, no electricity. It's the expansion of a seed oil, a seed oil that changes phase at around 20 degrees, expands, and by hydraulic pressure pushes out this rod.
Nie działa na prąd. Tylko jest wypełniony olejem, który zmienia stan skupienia, gdy nagrzeje się do około 26 stopni. Ciśnienie wysuwa wtedy tłok 2,5 cm w górę, co unosi całą klapę na mniej więcej taką wysokość.
It will push into this spot here, and it will travel about an inch here, which means that the whole lid will open here approximately this far, which is more than enough to give nice air exchange to the plants.
Powstały w ten sposób otwór pozwala roślinom odetchnąć, a nocą, gdy ciśnienie w tłoku spada, klapa znów zakrywa grządki.
And likewise, it will automatically close back down to an airtight state, which is what we want for them.
Chcę zaspokoić wszystkie swoje potrzeby.
The whole philosophy is to have everything at hand that one needs.
Nigdy nie zabraknie mi warzyw, a zamrażarka jest pełna grzybów, ryb i mięsa.
I will always have enough greens to eat. The freezers are full with mushroom, fish, meat. I bake my own bread.
Piekę nawet własny chleb.
Nothing changes when I'm snowed in.
Zimą kończy mi się tylko piwo.
Beer supply may run low, yes.
Samowystarczalny i samoregulujący się system Arva to tak zwana permakultura. Arvo wspiera tę ideę całym sercem.
One of the basic principles of permaculture is that there is no waste.
Jedno z podstawowych założeń to brak marnotrawstwa.
You're going to see this. All right, very small bathroom.
Spójrzcie na to.
So then I would put the sink, right?
Toaleta jest bardzo mała i nie ma w niej umywalki.
Flush the toilet here.
The water for the next flush comes here.
Gdy naciskam spłuczkę, woda zaczyna wypływać z tej rury.
So now you can wash your hands here, and the wash water from your hands will provide the water for the next flush.
Mogę umyć ręce, a woda spływa do zbiornika pod spodem.
When water gets used and reused, then one can go a long ways on relatively little water.
Gdy woda krąży w zamkniętym obiegu, zużywa się jej o wiele mniej. Zbudowałem ten prysznic 14 lat temu.
I built the shower 14 years ago. The water is heated by the sun.
Woda jest podgrzewana przez słońce.
I put it in the greenhouse because it's nice and warm whenever the sun shines.
Z racji, że prysznic stoi w szklarni, jest pod nim bardzo ciepło, a chlopiąca woda skapuje na rośliny i dodatkowo je nawadnia.
And any water that splashes can go onto the plants and irrigate them. So it's a perfect combination. I can proudly say it hasn't been cleaned once because the sun shines on it every day, no scum can build up.
Nie czyściłem łazienki ani razu, bo słońce zabija wszelkie bakterie. To w pełni ekologiczny prysznic.
It's an absolutely guilt-free, dolphin-safe shower.
Wszystkie odpadki można ponownie wykorzystać.
Anything that normally people would look as waste is just something that for which one hasn't found a use yet.
Choć jest samowystarczalny, Arvo wcale nie żyje skromnie. Cieszy się niemal wszystkimi udogodnieniami, jak każda zwyczajna rodzina.
I cook with electricity, with wood stove, and with biogas.
Gotuje na kuchence elektrycznej, na ogniu oraz na biogazie.
So this is the actual biogas digester. It's a 400-gallon stainless steel tank.
To stalowy zbiornik o pojemności 1500 litrów.
Biogas used to be called swamp gas because it happens naturally in swamp.
Biogaz dawniej nazywano gazem bagiennym, ponieważ wydziela się pod powierzchnią wody w wyniku rozkładu.
Material decays below the water levels in the absence of oxygen, and what bubbles up is a somewhat foul-smelling gas that is mostly methane, just like natural gas, which burns readily and can be used as a fuel.
Składa się głównie z metanu, który jest świetnym paliwem. Szczelny zbiornik symuluje warunki panujące na bagnie i może być wypełniony przeróżnymi odpadkami pochodzenia zwierzęcego,
Now one can duplicate that process by just creating an anaerobic environment in the tank. One fills it with feedstock, which could be anything from dairy waste to slaughter waste.
jak choćby kurzymi odchodami.
In my case, it's manure, chicken manure, and other waste. So manure and water should have the consistency of heavy cream when it's mixed together.
Mieszanka powinna mieć gęstość tłustej śmietany.
It is poured into this basin here, and the pump will pump it into the methane digester.
Wlewam ją do tego koryta, a pompa przepompowuje ją do zbiornika.
This tank, which looks unfortunately like a bomb, this is an old butane tank that is now being filled with the biogas, and then from there it goes through a pressure regulator to the house, to the stove, to the oven.
Stojąca tu kula to nie bomba, tylko stary zbiornik po butanie, który podłączyłem do kuchenki gazowej. Kompresor wtłacza gaz do zbiornika, a ścieki wydostają się przez rurę.
Right now the compressor is pumping gas into the storage tank, and as it gets pumped in, it displaces the effluent.
Te ścieki to bardzo pożywny nawóz.
The finished product comes pouring out.
Są kompletnie nietoksyczne, bo spędziły 100 dni w beztlenowym zbiorniku.
This is a very nutrient-rich fertilizer. It has absolutely no pathogens in it because it was in an anaerobic environment for 100 days. So one could drink this.
Można je nawet pić.
It's definitely the best way to turn manure into fertilizer while getting a fuel at the same time.
Jednocześnie pozbywam się odpadków oraz zyskuję nawóz i paliwo.
In my house, there is no waste.
W moim domu nic się nie marnuje.
The chicken manure is used for cooking fuel.
Kurze odchody zostają przekształcone w gaz i nawóz, a ten służy do produkcji karmy.
It's used for fertilizer. Fertilizer is used to grow chicken food, which goes back into the chickens, which gives me feathers, chicken meat, eggs that I can eat myself or sell, and, well, more chicken manure, which creates more gas, which I can use to cook chickens.
Kury dostarczają mi piór, mięsa, jaj, które mogę zjeść lub odsprzedać, oraz kolejnych odchodów, które przerabiam na gaz służący mi do gotowania.
So anything that the chicken produces is going to be used.
Wykorzystuję każdy surowiec. Arvo Thompson prowadzi całkowicie niezależne gospodarstwo na pustyni Nowego Meksyku. Jego roczne wydatki nie wystarczyłyby wam nawet na miesiąc.
When there's no waste and when the energy needed to provide comfort comes from nature itself, then there is also no need to set money aside to pay bills or anything.
Gdy nic nie marnujesz, a natura dostarcza ci całą niezbędną energię, nie musisz się martwić o żadne rachunki.
That just comes naturally. To live the way I'm living here, which gives me whatever I need, does not take more than $6,000 a year.
Życie w takich warunkach bez żadnych trosk kosztuje mnie rocznie niecałe 6000 dolarów. Gdy mówię ludziom, że oszczędzam dziennie na prądzie 3 do 5 dolarów, zwykle słyszę, że to bardzo mało.
When I tell people that my system generates approximately $3 to $5 worth of electricity a day, they sometimes, their faces drop because they thought it's a lot more.
Ale w słoneczny dzień i tak zużywam 10 razy mniej.
But the point is, it's 10 times more than I need on a sunny day. A dollar spent on conservation is worth $3 spent on generation.
Każdy dolar wydany na urządzenia do wytwarzania energii pozwala mi oszczędzić aż 3 dolary.
I make some money off the farm itself by selling eggs, greens.
Pieniądze, które zarabiam na sprzedaży jajek oraz warzyw, pokrywają wszystkie moje wydatki.
That pays for all the food that I buy from the outside world.
Jeśli nie żyje się ponad stan i tak długo, jak nie dojdzie do żadnej katastrofy, nie trzeba się martwić o rachunki.
Overhead isn't high. If one provides oneself with most of what one needs, then all this thinking about how will I have the money for next month is just not that prevalent as long as no major catastrophes have happened. The only disasters I fear are the ones like a volcanic eruption that would take the sun away, because my building pretty much relies on the sun.
Obawiam się tylko erupcji wulkanicznej, bo wtedy pył przesłoniłby słońce i straciłbym główne źródło energii.
But even just a major earthquake in California could really, really wreak havoc with the food supply for this country.
Tymczasem jedno poważniejsze trzęsienie ziemi w Kalifornii może zakłócić dostawy żywności w całym kraju.
One hopes for the best and prepares for the worst.
Trzeba być gotowym na najgorsze.
If I can wait out a period of upheaval, that's a wise thing to do.
Najmądrzej byłoby przeczekać ewentualny kryzys.
The place I picked to do this is probably one of the hardest places you could have done that.
Założyłem gospodarstwo w jednym z najbardziej nieprzyjaznych zakątków kraju, ale chciałem żyć na łonie natury.
So yeah, I made it a bit harder on myself, but I have beautiful wilderness. If there was a hospital next door, chances are there would be more wilderness next door.
Albo mieszkasz przy szpitalu, albo w lesie. Jedno z dwojga.
That's the bargain, that's the trade-off.
Through hard work and innovation, Arvo Thompson has built an amazing compound on the top of a frigid mountain.
Pomysłowość i wytrwałość pozwoliły Arvo Thompsonowi wznieść na szczycie wzgórza niesamowite gospodarstwo.
Now, we don't all have Arvo's skills, but we can take a page out of his book.
Preparation is the key to survival.
Choć nie wszyscy mu dorównamy, każdy może go naśladować.
And a guy like Arvo, he'll have a distinct advantage over the average American if it ever hits the fan.
Zaplecze to podstawa, a ktoś pokroju Arvo miałby w razie kryzysu znacznie większe szanse na przetrwanie.
Look, living unplugged is not the easiest choice, but for Arvo, it's the only choice.
Życie na własną rękę nie jest proste, ale dla Arva to raj na ziemi.
One definitely has to be prepared for the fact that if one is one of the few people who have, that others will come.
Zdaję sobie sprawę, że jako osoba zaopatrzona wkrótce musiałbym zacząć bronić swoich zapasów.
I would share to some degree, but at some point I would have to say no.
Choć współczułbym tym, którzy chcieliby mnie okraść, przepędziłbym ich bez wahania.
I would ward off such efforts, steal basically, even if we could understand the motivation for it. But very few people would do that because they're not prepared to live in the outer, in the cold.
Sądzę jednak, że mało kto w ogóle zapuszczałby się na takie pustkowie. Prędzej pojechaliby do Santa Fe czy Albuquerque.
They would go to where there's housing.
Nikt nie wie, że tu mieszkam.
The people up here would go to the cities. They would go to Santa Fe, they would go to Albuquerque.
Wersja polska, Platforma NC+.
They wouldn't come here. They don't even know I exist.
Tekst Piotr Kacprzak. Czytał Maciej Orłowski.